Kochani, dzisiaj sprawdzimy, co niespodziewanego, pozytywnego wydarzy się dla Ciebie w najbliższej przyszłości. To jest czytanie ponadczasowe, nieważne kiedy to oglądasz, jest tutaj dla Ciebie wiadomość. To jest czytanie Wybierz kartę i mamy tutaj karty dla grupy pierwszej, grupy drugiej i grupy trzeciej. Czasówka każdej grupy jest w opisie filmu. Weź głęboki wdech, połącz się ze swoją intuicją, poczuj, która grupa albo które grupy mają dla Ciebie wiadomość i widzimy się za chwilę. Grupo pierwsza, oto Twoje czytanie. Zacznę od energii karty, która przyciągnęła Cię do tej grupy, a później zobaczymy karty wyroczni, zobaczymy, o czym to będzie, co to będzie, na tyle, na ile oczywiście dostaniemy informacje, bo to <laughs> jednak dalej ma być coś niespodziewanego. Dobrze. Karta podróżnika. Idź w nowym kierunku. No i właśnie, może od jakiegoś czasu masz jakby ustawione w cudzysłowie życiu, że codziennie robisz to i to, idziesz tam, pracujesz tu, wracasz, robisz to. I tutaj wszechświat woła Cię do tego, żeby iść w nowym kierunku i niebawem wydarzy się coś takiego, co Ci to umożliwi. I też widzę dla wielu z Was, że będziecie szukać swojego nowego celu w życiu, bo to, co robicie do tej pory, nie do końca Wam odpowiada, nie do końca jest połączone z Waszym sercem. Widzę też, że wielu z Was będzie podróżować, tak? Karta podróżniczki. To mogą być podróże fizyczne, ale też podróże mentalne. Widzę tutaj odkrywanie nowych światów, czy to w Twoim wnętrzu, czy na Matce Ziemi. To jest czytanie kolektywne, więc dla każdego to będzie coś innego. Ale też widzę dużo pewności siebie w tej czerwonej szacie i takiego zainteresowania, podekscytowania tą nową ścieżką, na którą wkraczasz, a wcale się nie do końca spodziewasz. Albo dla tych z Was, którzy już czują tą nową ścieżkę, to to jest potwierdzenie, tak, idź w nowym kierunku, zmień pracę, zmień otoczenie. Niektórzy z Was zdecydują się nagle przeprowadzić, nawet do innego kraju, z dnia na dzień czasem.
Więc tutaj to będzie jakaś taka zmiana i to dosyć duża, powiązana z ruchem, z przeprowadzką, z podróżą. Dla tych z Was, którzy są w związku na odległość, to albo Ty jedziesz do swojego partnera, partnerki, albo oni przyjeżdżają do Ciebie niedługo, mimo że się na przykład na to nie zanosiło. Może być też taka sytuacja. Może dostaniesz w pracy jakąś możliwość wyjechania w delegację, a nigdy nie myślałeś, nie myślałaś, że to możliwe. Tutaj tego typu rzeczy będą się działy dla grupy pierwszej, to już czuję z tej karty. Zobaczmy jeszcze kolejne wiadomości. Grupo pierwsza, o co tutaj chodzi? Dzisiaj spróbuję trochę innej formuły niż zwykle, będę po karcie opowiadać. Zobaczymy. O, mamy pierwszą, mamy pierwsze trzy. Mamy tak. Głęboka przyjaźń z kimś o tej samej płci. No tutaj to może być więcej niż przyjaźń dla tych z Was, którzy rezonują, ale widzę tutaj właśnie, że spotkacie kogoś, kto może Wam zaproponuje tę podróż albo tę zmianę, zasugeruje w jakiś sposób, a Wy pójdziecie za tym, albo też widzę, że w czasie tej podróży czy tej zmiany możecie poznać kogoś takiego. Zobaczymy, co mamy dalej. O, proszę. <laughs> Spotkanie z nieznajomym jest bardzo ważne, czyli prawdopodobnie to nie będzie ktoś, kogo znasz, bo tutaj jest ważne spotkanie z nieznajomym i tak jak mówiłam, tak jak czuję, to może być w czasie tej podróży albo ktoś, kogo niebawem poznasz, zaproponuje Ci taką podróż i warto tu się zgodzić. Może to jakaś podróż na przykład do Afryki albo do Ameryki Południowej, śladami plemion, na przykład. Takie rzeczy widzę dla niektórych z Was, a może to po prostu jakieś miejsce inne też być. Bierz to, co z Tobą rezonuje. Jednak tutaj jakieś spotkanie z kimś zmienia dużo. I proszę, tutaj też jakaś dobra rada od przyjaciela czeka, więc widzę, że Ty nie do końca będziesz pewien, pewna, czy chcesz w tej podróży uczestniczyć, ale ktoś wesprze Cię dobrą radą, więc warto jej posłuchać. Warto tam pojechać też słyszę. Zobaczmy kolejne wskazówki, co tutaj jeszcze się wydarzy. O.
Tak, te dwie karty. I mamy tak, o, będziesz pełnić inną rolę. Stąd dobrze czułam, że to mogą być sprawy zawodowe związane z podróżą. Tutaj będziesz nagle robić zupełnie coś innego. To może być w ramach tej samej pracy, ale tutaj jakaś nowa rola nam się rysuje. Tak. Miesiąc luty, o, proszę. <laughs> Więc luty jest w jakiś sposób ważny, jeśli chodzi o te niespodzianki. Jeżeli oglądasz ten film w czasie premiery, to luty za chwilkę, ale tak jak mówiłam, to jest czytanie ponadczasowe. Jeżeli nie luty, to to też może być 2 miesiące od momentu, kiedy oglądasz to czytanie. Te wydarzenia, o które tutaj pytamy. Co jeszcze? O matko, no bardzo dużo mają wiadomości. Proszę. Wielkie szczęście, tak? No dobrze słyszałam, że warto wyruszyć w tę podróż, przyjąć tę nową propozycję, ponieważ to przyniesie Ci wielkie szczęście. Wow, mają dużo do powiedzenia. O, i nie tylko szczęście, bo też miłość, single. Dla tych z Was, którzy pragną miłości, no to możecie poznać kogoś, nawet w lutym. Może ten ktoś Wam <laughs> zaproponuje później tę podróż, na którą się wybierzecie, tak może być, albo w czasie tej podróży możecie poznać kogoś, dzięki komu szybciej Wam zabije serce. Proszę. W tym czasie też ktoś odejdzie z Waszego życia w takim sensie, nie widzę tutaj straty, odejścia, tylko że po prostu ktoś wstanie i wyjdzie. Komuś nie będą się podobać te szczęśliwe zmiany dla Ciebie, to, że jesteś taki spontaniczny, spontaniczna. Tutaj ktoś, kto chce Cię troszeczkę kontrolować, no to się opiera tym zmianom. No właśnie, to widać. Koniec romansu albo biznesu. Może skończysz współpracować z jakimś klientem i przyjdzie nowy, który da Ci dużo lepsze możliwości. Tak może być dla wielu z Was. No to też może być jakaś relacja z toksyczną osobą i ta relacja idzie ku końcowi. No pięknie. Twoje jakieś szczere marzenie zostanie spełnione. Także <laughs> no tutaj jakaś duża, niespodziewana zmiana, będziesz robić coś w inny sposób, raczej w pracy, albo może w ogóle zmienisz swój styl życia i to przyniesie Ci dużo miłości, szczęścia, spełnienie jakiegoś marzenia. Wow. I też jakąś pomoc, jeśli chodzi o sprawy prawne, bo tutaj jest tyle pozytywnych kart.
Słyszę, że dla małego procenta z Was rozwód, ale to tylko dla tych z Was, którzy poczują ulgę, kiedy to się wydarzy, bo to wszystko jest mowa o szczęśliwych zmianach. Mamy jeszcze jedną kartę, sukces. <laughs> Także ta zmiana, to wszystko, co się będzie działo albo w lutym, albo 2 miesiące od teraz, no to naprawdę przyniesie dużo powodzenia w Twoim życiu. Może to być tak, że nie będziesz pewny, pewna, czy na pewno wykonać ten ruch, który ktoś Ci sugeruje, ktoś Ci proponuje. Poradź się przyjaciół, ale tutaj już widać, że warto skorzystać z tej nietypowej okazji, która idzie w Twoją stronę. Grupo pierwsza. Jeśli to z Tobą rezonuje, to proszę polub ten film, skomentuj, wyślij do kogoś. To bardzo pomaga mi rozwijać mój kanał i szerzyć dobre wiadomości dla większej grupy osób. Dziękuję. Jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre. Grupo druga, oto Twoje czytanie. Zacznę od energii karty, która przyciągnęła Cię tutaj. Później będzie więcej wiadomości, szczegółów na temat tego, co Cię zaskoczy pozytywnego w najbliższym czasie. Przyciągnęła Cię karta kapłanki i mówi ona o tym, że czas sięgnąć po swoją wewnętrzną siłę. Nie czujesz się pewnie do końca, jeśli o to chodzi, czy wierzysz, że spełnisz swoje marzenia, czy zasługujesz na to, żeby żyć tak, jak pragniesz. I kapłanka mówi tak. Jak to zrobić? Najważniejsze jest, żeby sięgnąć po swoją wewnętrzną siłę i moc. To może się wiązać z przekraczaniem swoich ograniczeń, schematów, którymi się kierujesz w życiu, a także z tym, że czas już połączyć się z intuicją. Ona Cię poprowadzi, bo czuję, że wielu z Was jest jakby pomiędzy i nie potraficie wyjść ze stagnacji. Ale uda się to, bo tutaj mamy dwa skrzydła na tej karcie, tak, więc trzeba pewnie iść do przodu. Słyszę, pewnie zdecyduj, czego pragniesz, a to do Ciebie przyjdzie.
ale też naucz się przyjmować. Tutaj praca nad energią żeńską też mi się pokazuje. Co niespodziewanego będzie? Myślę, że otrzymasz jakiś niespodziewany dar, który otworzy Ci oczy. Ale za chwilkę dowiemy się dokładniej, o co tutaj chodzi. Grupo druga, zobaczmy więcej szczegółów. Dzisiaj spróbuję trochę innej techniki. Będę opowiadać karta po karcie, co się pojawia, albo po paru kartach. <laughs> Dobrze. Kosz, uznanie, nagrody. No mówiłam, jakiś dar otrzymasz, którego w ogóle się nie spodziewasz, który podniesie Twoją samoocenę w jakiś sposób. Jakieś uznanie w pracy, awans, nagroda, też jakieś dary, widzę tutaj fizyczne się z tym wiążą. Co jeszcze? No i to jest właśnie nagroda, która nadeszła po okresie frustracji i lekcji, więc jakby Ty jeszcze jesteś właśnie w tym czasie stagnacji, lekcji, frustracji, ale wychodzisz z tego, sięgając po swoją wewnętrzną, osobistą moc i łącząc się z intuicją. I dzięki temu właśnie dostajesz uznanie, nagrody, dar, fizyczne rzeczy tutaj widzę. Zobaczmy, co dalej, o co jeszcze tutaj chodzi. Ok, zaczniemy tak. Ktoś nowy pojawia się w Twoim życiu. Zobaczmy więcej. Krótka podróż i mamy też komplementy. Proszę. Więc tutaj jacyś nowi ludzie, widzę więcej niż jedną osobę, pojawiają się w Twoim życiu. To jest jakby kontynuacja tego sukcesu. Jakby ten sukces daje Ci dalszy rozwój, jakieś krótkie podróże. To może być w pracy. Ja widzę, że tutaj chodzi o ścieżkę życiową, pracę, o to, co robisz na co dzień, projekty Twoje. I wielu ludzi zaczyna Cię doceniać, kiedy sięgasz po swoją wewnętrzną moc. Są komplementy, są i jakieś tutaj nowe propozycje współpracy, widzę. Zobaczmy kolejne wskazówki. Kolejne wiadomości. O, ta karta na pewno. Ta. I te dwie jeszcze. Czerwiec. Czyli tutaj miesiąc czerwiec jest ważny w jakiś sposób w tej historii.
Mamy, o właśnie, tutaj jeszcze może nie do końca wierzysz w swoją siłę i moc, ponieważ się boisz. Syndrom oszusta <laughs> tak zwany, czyli robisz coś i boisz się, że nie jesteś wystarczająco wykwalifikowany. I jesteś, nie obawiaj się, tak? Proszę, coś ważnego, już czułam, że po tych nagrodach coś ważnego jeszcze, jakaś nowa propozycja, podwyżka. Co tu jeszcze? O, i to wszystko doprowadzi Cię do jakiejś podróży, takiej personalnej, mam na myśli wewnętrznej bardziej, i będziesz w końcu sięgać po swoją siłę, po swoją moc i po wewnętrzny spokój też dzięki temu sukcesowi i to zapewni Ci jeszcze więcej sukcesów. Wow, no jestem ciekawa, co jeszcze mają karty do powiedzenia dla grupy drugiej. O, dobra. Dużo emocji. Namiętna miłość lub nienawiść. Ja tutaj widzę, że to raczej jest namiętna miłość, ale czuję to w takim sensie pasji do tego, co robisz. Pasji do tego, jak rozwija się Twoja ścieżka życiowa. <laughs> No właśnie, i tak jak mówiłam, czeka Cię sukces. To wszystko, to wydarzenie, które zainicjuje ten łańcuch wydarzeń, tutaj kulminacja będzie w czerwcu, albo za 6 miesięcy, albo za 6 tygodni, bierz to, co z Tobą rezonuje. To wszystko prowadzi Cię do wzrostu w sytuacji materialnej, a także do wzrostu wewnętrznego. Czyli tak jakby ja to czuję tak, że w końcu czujesz się warta tego, żeby osiągnąć sukces. Czynnikiem zapalnym jest do tego niespodziewana nagroda, niespodziewana podwyżka, niespodziewana pochwała z jakiejś strony i to doprowadza do tego, że ty idziesz dalej swoją drogą, w pełni mocy, robisz to, co przynosi ci dużo spełnienia, radości, ale także się opłaca. No i naprawdę idziesz nową ścieżką, na której już nie ma frustracji i lęków. Wow, grupo druga. Jeśli to z Tobą rezonuje, to proszę polub ten film, skomentuj go, wyślij do kogoś. Bardzo to pomaga mi rozwijać mój kanał i szerzyć dobre wiadomości dla większej grupy osób. Dziękuję. Jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.
Grupo trzecia, oto Twoja wiadomość, co zaskoczy Cię pozytywnego w najbliższym czasie. Najpierw odczytam energię karty, która Cię przyciągnęła, potem będzie więcej wskazówek i szczegółów na temat tego, co się dla Ciebie wydarzy. Twoja karta to biała wiedźma i ona mówi: bądź światłem. I tutaj czuję, że poprzez kulminację jakiejś sytuacji, która nie dla wszystkich będzie przyjemna, nie musi być straszna, może być po prostu skomplikowana, ale Ty wybierasz, żeby być światłem w tej sytuacji, żeby mieć zrozumienie dla siebie najpierw, a przede wszystkim potem dla innych. Jakaś mądrość z Ciebie wypłynie i też jakąś mądrość zdobędziesz poprzez tę sytuację. I naprawdę Twoje wibracje pójdą do góry przez to doświadczenie życiowe, kiedy wybierzesz światło. Dla niektórych z Was po raz pierwszy wybierzecie światło zamiast nienawiści na przykład, albo złości. No tutaj widzę coś takiego, bardzo to jest taka wiadomość uduchowiona, tak czuję, na poziomie duszy. Dobrze, zobaczmy, oj, o co tu chodzi. Już coś nam się tu pojawia. Karty latają, ważna wiadomość. Cokolwiek by się nie działo, Twoje problemy zostaną rozwiązane. Tylko widzę, że najpierw coś się musi ulać, najpierw coś musi zostać wypowiedziane, wypisane, więc widzę, że tutaj dla większości z Was to jest wiadomość o rozwiązaniu jakiegoś problemu, który już od jakiegoś czasu z Wami jest. Zobaczmy dalej. Będziesz zaopiekowany w trudnym czasie, także nie jesteś sam. Przez tę sytuację też zobaczysz, kto jest Twoim prawdziwym przyjacielem, kto Cię wspiera, a kto nie, i na pewno będzie dla Ciebie dużo wsparcia. Jesteś na dobrej ścieżce. Może Ci się wydawać, że coś jest zagmatwane i może się nie udać i że może to nie jest Twoja droga, ale nie. Twoi przewodnicy mówią, że jesteś na dobrej drodze, jesteś tylko testowany trochę, żeby jakby właśnie zobaczyć, czy wybierzesz to światło, a wybierzesz to światło, bo to jest potrzebny jakby krok, moment w rozwoju Twojej duszy. No i właśnie, czułam, że tutaj coś jest. Mamy tutaj fałszywego przyjaciela. No właśnie, może się uleje, może się okaże, że ktoś jest fałszywy i to jest takie Ukryte błogosławieństwo, no bo jakby się później okazało, to ten ktoś mógłby ci więcej naszkodzić niż na ten moment, kiedy to odkrywasz. Tak to czuję. Zobaczmy kolejną wiadomość dla grupy trzeciej. Oho. Może te karty mi się tutaj. Ta fałszywa osoba to może być jakiś starszy mężczyzna, albo po prostu mężczyzna, albo ktoś taki narcystyczny, kto uważa, że jest mądrzejszy od wszystkich i ciągle wszystkim daje dobre rady, oj jak to on nie wie. No ale właśnie po to, żeby się czuć potrzebnym, żeby wszyscy go podziwiali. Tak to tutaj widzę. Jakieś tutaj ważne ogłoszenie będzie. O co tutaj chodzi? O, proszę. <laughs> Niektórzy z Was ogłoszą, że chcą wziąć ślub i komuś to się nie spodoba. Wybranek się nie spodoba, wybranka. I to też może być taka sytuacja, że to niekoniecznie ktoś jest fałszywy, tylko poczujesz się zdradzony, zdradzona, bo myślałeś, myślałaś, że możesz liczyć na tego kogoś. Że jakby wiesz, że podejmujesz dobre decyzje w swoim życiu i wiesz, że jak mówisz, że kochasz kogoś i chcesz wziąć z nim, z nią ślub, no to, że wiesz, co robisz. Dla tych z Was, z którymi to nie rezonuje, to może być jakaś inna decyzja, może być współpraca biznesowa, jak tutaj mamy kartę ślubu, jakieś ważne ogłoszenie. W związku z tym idzie do Ciebie też dużo pieniędzy poprzez wygraną, odziedziczenie dla niektórych z Was. To może być smutna wiadomość, ale widzę, że to mały procent. Bardziej tutaj widzę, że jakby to też Twój kandydat na męża, kandydatka na męża może być majętna, albo też razem stworzycie jakiś fajny biznes później. No i właśnie może to Ty robisz nieoczekiwany ruch, <laughs> tutaj jest takie odwrócenie i widzisz, jak ludzie reagują na Twoje ogłoszenie i nie każdy jest szczęśliwy, że jesteś szczęśliwa albo że jesteś szczęśliwy. Także tutaj może wyjść na jaw dużo rzeczy przy okazji tego ogłoszenia i dużo wyjdzie, bo dużo kart jeszcze. Mamy też kartę kobiety o jasnych cechach wyglądu, więc to też może być ktoś, ten ktoś fałszywy albo ten ktoś, kto tutaj Nie do końca dobrze ci życzy. No tutaj to jest bardzo szerokie, kolektywne czytanie, więc każdy to potrzebuje do siebie dostosować, bo tutaj też widzę, że jedna z tych osób będzie pomagać. Zobaczmy więcej kart. Wróć do podstaw. Ja to czuję tak, żeby, ojej, tu już nie widać, żeby wrócić do podstaw w tym, komu możesz ufać, a komu nie. Znowu mamy tutaj kartę, że pieniądze idą w Twoją stronę, więc dużo pieniędzy niespodziewanych idzie w Twoją stronę też. Jakiś dar, diament, więc tutaj mogą być też niespodziewane zaręczyny dla niektórych z Was. Mamy tutaj też kartę mężczyzny. Bardzo dużo osób jest w Twoim polu i mamy też kartę tego, że bezpieczna emocjonalnie rodzina jest Ci niezbędna. I to mi pokazuje właśnie, że przez to ogłoszenie czegoś, jakiejś Twojej nowej ścieżki życiowej, związku, ślubu, decyzji, wiele ludzi <laughs> będzie chciało się wypowiedzieć. Ty masz w tym taką lekcję życiową, żeby wrócić do podstaw, żeby pamiętać, że to i tak Ty decydujesz, co robisz swoim życiem, więc wybierz światło, nie złość się, bo to wykreuje tylko dużo amoku w Twoim życiu, jeżeli będziesz się złościć na to, co kto tam mówi o tym, co Ty decydujesz o swoim <laughs> życiu. Więc wybierz światło, weź odpowiedzialność za swoje decyzje w takim względzie, że to Ty je podejmujesz i Ty wiesz, co robisz, bo jesteś dorosłą osobą, bo wiele ludzi tutaj będzie chciało się wypowiedzieć, tak? A Ty wiesz, co jest podstawą Twojej decyzji. Pamiętaj o tym zawsze. Jak ktoś Ci zamąci w głowie, to wróć do podstaw, tak? Wróć do podstaw i właśnie to bycie w swojej decyzji, bycie w swoim świetle i w swojej mocy i w swojej mądrości da Ci to, że zobaczysz, komu możesz ufać, komu nie, kto naprawdę Cię kocha, lubi, szanuje, wspiera, a kto chce na Ciebie naciskać, Tobą sterować. I też tak jakby widzę, że się uwolnisz od toksycznych ludzi. I ta decyzja w jakiś sposób da Ci też duże korzyści finansowe, albo też po prostu niespodziewanie nagle zaczniesz dostawać dary finansowe czy prezenty, czy to mogą być też duże prezenty ślubne, skoro mamy tutaj małżeństwo. Także naprawdę bardzo dużo dzieje się w tej grupie. Dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne, ale naprawdę obfitość wielka idzie w Twoją stronę.
i wiele zmian, tylko pamiętaj, bądź światłem, wybieraj zawsze swoje wewnętrzne światło i kiedy ktoś próbuje zamącić Ci w głowie, wróć do podstaw, wróć do serca. Wow, grupo trzecia. Jeśli to z Tobą rezonuje, to proszę polub ten film, skomentuj go, wyślij do kogoś, to bardzo pomaga mi rozwijać mój kanał i szerzyć dobre wiadomości dla większej grupy osób. Dziękuję. Jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.